Profesor Kouska stawia wyimaginowanego futurologa na progu XX wieku, by zadać owej postaci szereg pytań. Czy uważasz za prawdopodobne, że dzięki zasadzie ogni sztucznych i kopniaków ludzie niebawem poczną spacerować po Księżycu, przy czym ich przechadzki w tej samej chwili będą mogły widzieć w domu setki milionów innych ludzi na Ziemi? Czy uważasz za możliwe, że ta stara bryczka rozmnoży się niebawem tak, że problem postawienia gdziekolwiek tego wehikułu po zakończeniu przejażdżki urośnie do głównego nieszczęścia najpotężniejszych metropolii? Czy uważasz za prawdopodobne, że niebawem odkryje się srebrzysty metal podobny do ołowiu, zdolny zniszczyć życie na Ziemi, jeśli dwie półkule sporządzone z tego metalu zetknie się prostym ruchem rąk? Czy uważasz za możliwe, że wnet powstaną w centrum Europy ogromne zakłady przemysłowe, w których będzie się paliło w piecach żywymi ludźmi, przy czym liczba tych nieszczęśników przekroczy miliony? Jasne jest, głosi profesor Kouska, że w roku 1900 tylko wariat uznałby wszystkie takie zajścia za choć odrobinę wiarygodne. A przecież to wszystko się stało.
Pewne wydawnictwo niemieckie zwróciło się do mnie, abym napisał scenariusz roku 2000. Byli oni tak pewni, że jako już znany mniej więcej dosyć w ich okolicach specjalista taki scenariusz napisze, przysłali mi już umowę podpisaną, co mnie oburzyło, ponieważ ja odpisałem, że nie mam bladego pojęcia, co będzie w roku 2000, a tym bardziej nie wiem, co będzie za pół roku albo za rok. Sytuację moją, tak bym ją porównał do człowieka, który wyjeżdżając z Krakowa na jednym ze wzgórz prowadzących na południe dostrzega zarys, bo to możliwe przy dobrej pogodzie, Tatr. To znaczy najodleglejszy horyzont można widzieć, ale z tego, co się dzieje, co będzie do obserwowania po drodze bliżej, żadną miarą. No ale czy tak jest rzeczywiście? Otóż, kiedy zaczynałem pisać, to było, uciekając się do pewnego rodzaju peryfrazy geologicznej nazewnictwa, było to mniej więcej za jakiegoś, powiedziałbym, środkowego Gomułki. To znaczy nie za tego najwcześniejszego Gomułki, tylko za środkowego Gomułki to były lata 61, 62, 63.
I napisałem tę książkę, Summa technologiae, która wychodziła rozmaitymi nakładami. U nas w bardzo małym nakładzie i właściwie nikt nie wiedział, co to jest, a to dlatego, ponieważ lawina piśmiennictwa zwanego futurologicznym obruszyła się na ludzkość dopiero kilka lat później. Otóż w książce tej najpierw przedstawiłem podobieństwo wszelkich procesów ewolucyjnych, rozwojowych, które zaczynają od małego i skromnego, jak komórka żywa, albo jak balon Blancharda czy Montgolfiera wypełniona nagrzanym powietrzem, albo jak te skrzydła papierowe, na których unosi się Lilienthal 100 lat temu, a potem biedak sobie kark skręcił, a kończy się to na jumbo jetach, prawda, na lotach na księżycowych, a jeśli chodzi o ewolucję życia, na człowieku. Ta sprawa oczywiście jest osobna, że my siebie nazwaliśmy naczelnymi, to znaczy primates po niemiecku, Herren Tiere, czyli naczelne zwierzęta, no bo jeżeli ktoś sam siebie chwali, no to jednak na zasadzie, że samochwała w kącie stała, nic nie robiła, tylko się chwaliła. Historia, której uczą w szkołach, jest historią wprawdzie krwawą, ale dość wyraźnie oczyszczoną z pewnych nalotów szczególnego obrzydlistwa. Ale ja się nią nie zajmowałem, ponieważ książka była poświęcona przyszłości. Zastanawiałem się w niej nad cywilizacjami kosmicznymi, czy one istnieją i czy możliwy jest z nimi kontakt. Następnie rozważałem rozmaite sprawy wyścigów, czy też konkurencji zachodzącej pomiędzy myślą zrodzoną w naszym mózgu i myślą zrodzoną jak deus ex machina z komputera. A potem rozważałem zuchwale prolegomena wszechmocy, czyli wstęp do wszechtwórczości, która będzie przywilejem przyszłości istot rozumnych, które utożsamiałem z ludźmi oczywiście. A wreszcie potem poświęciłem dosyć dużo uwagi fantomologii.
W 1962 roku Stanisław Lem pisał: Co może przeżywać człowiek podłączony do fantomatycznego generatora? Wszystko. Może wspinać się na ściany alpejskie, wędrować bez skafandra i maski tlenowej po księżycu, zdobywać na czele oddanej drużyny średniowieczne grody lub północny biegun. Program fantomatycznej wizji może być tylko ramowy, typu Egipt w czasach XI dynastii albo życie podwodne w basenie Morza Śródziemnego i zasobniki pamięciowe maszyny muszą posiadać pełny ładunek faktów odnoszących się do takiego tematu. Faktów, które z martwo utrwalonych ulegają uruchomieniu i plastycznemu przekazaniu z chwilą, kiedy zajdzie tego potrzeba. Maszyna fantomatyczna na każdą nawet najmniejszą zmianę strumienia wysyłanych przez mózg ludzki bodźców zareagować musi natychmiast, adekwatnie do tej zmiany. Oczywiście to ledwo pierwsze litery abecadła. Prawa optyki fizjologicznej, prawa ciążenia i tym podobne muszą być wiernie odtwarzane, chyba że ktoś chce latać za rozłożeniem rąk, więc wbrew grawitacji.
Kilka lat temu w Niemczech wydałem taką książkę Vergangenheit der Zukunft, czyli Przeszłość przyszłości, w której poświęciłem przede wszystkim uwagę tym prognozom moim sprzed 33 lat, które się sprawdziły. Ale wspomniałem ze względów, jakby to powiedzieć, uczciwej lojalności także o tym, gdzie się pomyliłem. Głównym błędem moim, bo od błędów należy zacząć takie, prawda, wystąpienia, jeśli nie mają być jakąś postacią autoreklamy, głównym moim błędem, powiadam, było to, żem założył, że bohaterem książki jest istota racjonalna, umownie zwana konstruktorem, która zachowuje się rozsądnie i która żadnym irracjonalnym, emocjonalnym, afektywnym zapaściom, atakom nie ulega, a już tym bardziej oczywiście nie popada w żadne mordercze szały. No ale niestety to był błąd, który się o tyle zemścił, że ludzkość zachowuje się dość inaczej, aniżeli ja sobie to w moim dość prawie bezgranicznym optymizmie nie wziąłem tego pod uwagę. A mówię o tym w tym sensie, żem się najbardziej pomylił, jakby to powiedzieć, takim jakimś rozpędzonym radośnie optymizmie. Czy to było łatwiejsze w czasach, jak to geologicznie określiłem, średniego Gomułki, aniżeli w czasach nam obecnie panującej czwartego, czy zdaje się 4,5 rocznego istnienia III Rzeczypospolitej? No jest to pytanie, na które w ogóle nie odpowiem, ponieważ ono zahacza o tyle skomplikowanych spraw, że tylko jedną wymienię. Proszę Państwa, głównym plusem paradoksalnym moim, największą moją korzyścią był pozorny handicap polegający na tym, że jak pisałem do tego środkowego Gomułki, to nie miałem bladego pojęcia o tym, czy i co gdziekolwiek na świecie ktoś na temat przyszłości pisze, ponieważ byliśmy dość dokładnie zabutelkowani, zaczopowani przy pomocy tak zwanej żelaznej kurtyny, przy pomocy rozmaitych innych korków cenzuralnych. <clears throat> Także jakieś nawet szczątki ledwie dochodziły. Ja w ogóle w owym czasie nawet nie widziałem, jak wygląda zachodnia science fiction, nie mówiąc już o jakiejś literaturze, która by zajmowała się przewidywaniem prognoz. Prognoz jeszcze nie było, było przewidywanie prognoz. Otóż ta całkowita niewiedza, to poczucie, że jestem Robinsonem Crusoe na wyspie prawie że bezludnej, gdyż pod względem informacji